Cześć, ja jestem Kuba. Przed rozpoczęciem filmu chciałem zaznaczyć, że to mój pierwszy film z udziałem audio, a więc nie zwracajcie uwagi na na przykład y, e, u, hmm. Jeśli pod tym filmem zostawicie 5 łapek w górę, to następny odcinek pojawi się od razu, a więc bez większego przedłużania zaczynajmy. Z tydzień przynajmniej wcześniej się uczyłem. Okej. Muszę się szybko napić, bo mam... A na koncie mamy jedynie $100. Jest 7:33. Mamy pracę w dokach. Tak to. Będziemy jeździli na wózku. Dużo za nią też nie zarabiamy, ale jednak coś jest. Postaram się tą pracę zmienić. Mieszkamy z ciotką Franklina. Z naszej willi nas wyrzucili. Bo mieliśmy długi. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby brać taksówkę, ale innego wyjścia nie mamy. Jest godzina 7:50. Musimy się szybko dostać do punktu tego. Więc ja nic nie pomijam, żeby to było realistyczne. Licznik jeszcze wygram. Na razie nie jeździmy autami, okej. Wybaczmy. Oczywiście auto będę wgrywał. Customowe. Jak widzicie, shadery są. Tak wygląda GTA bez shaderów, a tak z shaderami. Mam mody, dużo mam modów. Na przykład, jak widzicie, na jedzenie. O nie, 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 zatrzymaj, zatrzymaj, zatrzymaj. Zatrzymaj. Musimy po drodze kopsnąć się do sklepu. Ruszaj. Mam mody, modyfikacje, nie będę włączać mapy na różne, ale to różne prace. Na przykład, tak patrzysz, jedź, a nie. $5 wydaliśmy, dobra, jeszcze dobiegniemy, ale tam to będzie trochę słabo. Mam modyfikację na rozwalanie aut, to jeszcze nie jest potrzebne, ale nie, chodzi mi o taką modyfikację, że jak się jedzie i coś się uderzy, to łatwiej się rozwala. Okej, fajnie. No to nieźle. Ja przebiegnę już ten kawałek, wam przyspieszę to, żeby film nie był długi. A, zapomniałem powiedzieć, pierwszy raz mówię. Nie wiem, jak się przedstawiłem, chyba Kubix, ale tak serio to mam na imię Kuba. No, Kubix Kuba, no. Widzicie, tu jest praca w sklepie RTV. Jak tam się to mówi. Oczywiście mogę na przykład z kimś porozmawiać. O, proszę. Tam to nie patrzcie, bo to było na pracę, dobra, zjedzmy sobie dwie kanapki. No, więc lecimy szybko.
Już niedaleko mam, to nie będę cięć żadnych robić. Ale to dziś będziemy mało, coś czuję, zarobimy za ten dzień. Się spóźnimy do pracy. Ale stąd dzwonię po taksówkę od razu. Oj, jaki tu ruch. Dobra. A sandwichów kupmy też 3. Sandwichów mamy więcej. Nie, to samo. Ja już kupiłem sobie wędkę i te wcześniej. Miałem trochę więcej, bodajże 125 dolarów, ale kupiłem już, żeby się przygotować.
Hey, I need a cab. Of course. Driver should be with you soon. Sounds good.
I może coś uda nam się wyłowić. Szybko zaznaczę sobie. Gdzie jest taksówka? Jeszcze nie przyjechała? Oczywiście mod na kontuzję też jest. A mam tych modów wiele. Na wiele prac. Może taksówkarzami zostaniemy. Muszę być ostrożnym, żeby mnie tu policja nie zatrzymała. Oby. Przeprowadzimy się do Paleto czy do Sandy Shores. Bo chciałbym też tak gdzieś na wsi. O, musimy chyba. To jest tu kierownik, nasz szef. Chciałbym tak na wsi mieszkać i być farmerem. Spróbować takiej drogi. Przynajmniej na kilka odcinków mam taki ten, żeby zostać pomocnikiem farmera i spróbować sam nim zostać. Chociaż raczej nie, bo słyszałem, że dużo pieniędzy zarabiają. A taki jeden farmer szuka tego. Szuka jakiegoś pomocnika, że będziemy na pewno jeździli traktorem i będziemy najpierw, nie wiem czemu uciekł, będziemy najpierw sadzić, a później będziemy przyjeżdżali, zbierali je i sprzedawać.
I widziałam na tym ogłoszeniu, że trochę płaci. No kurde, słyszałem, że ten rolnik zarabia za jedno takie cały ten, za jeden taki cały, za jeden taki, za jedną taką całą przyczepę zarabia po 40 tysięcy. Ja nie wiem, na pewno tyle nie dostaniemy. My wtedy będziemy dostawali 120 dolarów jakoś za dzień. Widziałem takie ogłoszenie. Okej, czyli my tego nie musimy poprawiać, tylko żeby było. Nie wiem, oni sobie to później poprzyczepiają. My tylko mamy to zrobić. No nieźle. My tylko mamy to zrobić i wrócić do bazy. Mogę pracować też u mechanika i być kierowcą holownika, ale no nie mamy prawa jazdy, a tam prawo jazdy są obowiązkowe. Okej. Czyli mamy jechać do garażu. Ups, mam nadzieję, że nic nie zrobią. Za to nie zauważą. To jest nasza praca, w której Franklin dopiero się zatrudnił. Miał już dzień próbny. Miał już dzień próbny i ma zrobić dwa takie kursy. Ma wrócić na następne zlecenie i dostajemy od razu pieniążki. Znaczy spytam się, bo miały być dwa kursy. Dobrze. Aha, czyli wow, 150 dolarów? To się lepiej opłaca niż na farmie. Może ponegocjujemy z nim? Okej. Czyli to była dniówka cała. Chciałam jeszcze dziś postarać się dojść, powtarzam, dojść na molo.
Ale musimy pójść do sklepu. No trochę daleko. Taksówką bym mógł tu wysiąść obok w sumie sklepu i se już dojść. Dobra, trudno. Trochę pieniędzy na pewno zapłacimy. Mogę być też handlarzem aut na początek.
You got any cabs available?
Stay where you are. I got a driver right around the corner.
Thank you.
Bo mam skrypt na sprzedaż aut. Ja mam ich strasznie dużo, tych skryptów. Okej. W GTA będzie jeden odcinek w GTA będzie trwał cały dzień.
Where you headed, homie? Vespucci Canal.
Może czasami dwa.
All right,
Live'y też będą się z tego pojawiać, z tej serii.
Speed it up, homie. I guess you're in a hurry.
No. Nie. Więc ja to przyspieszę i widzimy się na miejscu. Jadę taksówką, siedzę i czekam, aż dojedzie do celu i zastanawiam się, co on robi.
4. Co? Mam nadzieję, że z tych ryb O, przepraszam. Że z tych ryb coś zarobimy. Nie no, jeszcze gonią mnie. O Boże. Dał spokój. Chyba nie chciał biegać. Pójdziemy sobie na molo. Tam se połowimy ryby. Okej. F5. Klikam. O! Rybę złowiłem. Fajnie. Następna. Obym następną złowił. Czasami się nie udaje po prostu. Ja raz wyłowiłem, jak testowałem kamizelkę kuloodporną. Co? Ja chyba lepiej tu już nigdy nie łowić. Oj, lepiej nie. Nigdy tu nie łówcie ryb. Chyba że chcecie takie coś znaleźć. Au! Czym ja dostałem? Czymś dużym. A. Fajnie, czyli tylko jedną rybę złowiliśmy. Fajnie. O, rybę. $20. Okej, robimy następne haczyk i łowimy. Już mamy dwie ryby. Co to? Drzwi od auta znaleźliśmy. Łowimy dalej. Coś za $90. Chyba my będziemy pracowali chyba tylko na rybach. Więcej zarobimy na tym niż na dniówce w pracy. Ojeju. Może bym sobie coś zjadł. To trzeba dużo kupić. A jeszcze kilka rzeczy połowię. Kurde, fajny zachód. Co jest? No nieźle.
Zrobię sobie fajną miniaturkę do filmu. Może dużo was go zobaczy. Aha. Dobra. Chyba już nie łowimy, bo to się robi coś dziwniejsze. Ja chcę tu ryby! Co tu robi jajko jakieś? Nie! Nie! Przecież to się nam przyda. Albo sprzedamy, albo po prostu... Nie no, nie wierzę w te... Jezu, czemu ja łowię? Ja w te rzeczy nie wierzę. Jak to możliwe? Co? Nie wiem, jaki mod mi się włączył, ale co to są za rzeczy? Ja tego nie kumam. Nie wiem, ale rower, jeju, rower się naprawdę przydał. Tylko cofać nim nie mogę. No fajnie. Proszę, dobra, więc pójdziemy jeszcze je szybko sprzedać. Hop, cyk, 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 cyk. Przecież rower po prostu nas uratował. Patrzcie, ile dziś zyskaliśmy. Nie patrzcie, że mamy na razie $2 w tym. Rower zdobyty. Może go sprzedamy. O Boże. 240 dolarów. Opłacało się. Dziś po prostu jesteśmy wygrani. Może więcej na ryby po prostu będziemy chodzili. Franklin wraca do domu. Jeszcze pewnie zahaczy sklep, chociaż wątpię, jutro rano. Franklin wraca... Okej, jeszcze raz. Franklin wraca do domu, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.